Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. W dzisiejszej audycji został zdigitalizowany informator rekrutacyjny Politechniki Bydgoskiej, a w nim znalazłam informację na temat kierunku komunikacja wizualna. Zapraszam do prezentacji. Troszeczkę informacji na temat samego kierunku. Komunikacja wizualna to nowoczesny kierunek studiów, który doskonale odpowiada na aktualne potrzeby rynku pracy związane z rosnącym znaczeniem obrazu w komunikacji społecznej i marketingowej. Studia te są kierowane ku zawodowi projektanta w obszarze komunikacji wizualnej. Program kierunku obejmuje szeroką gamę specjalności, takich jak projektowanie graficzne, projektowanie interfejsów, techniki filmowe, projektowanie opakowań, ilustracji, fotografia, animacja oraz tworzenie diagramów i kształtów. Jeśli jest ktoś zainteresowany tym kierunkiem, to dobrze jest znać warunki rekrutacji. Tutaj jest ważny egzamin maturalny, wyniki z egzaminu maturalnego, ale również egzamin praktyczny. Zacznijmy od wyników egzaminu maturalnego. Trzeba zdać oczywiście przedmioty obowiązkowe, język obcy, matematyka i również jeden z przedmiotów obowiązkowych lub dodatkowych na poziomie rozszerzonym to matematyka, historia sztuki, historia, wiedza o społeczeństwie, geografia, biologia, fizyka lub fizyka i astronomia, chemia. Tutaj w przeliczniku jest widoczne, że przedmiot na poziomie rozszerzonym ten przelicznik jest wyższy, więc warto podjąć się egzaminu maturalnego na poziomie rozszerzonym, wtedy otrzyma się wynik rekrutacyjny wyższy. Wcześniej wspominałam o egzaminie praktycznym. To sprawdzian zdolności artystycznych kandydata. Egzamin składa się z przeglądu teczek. Kandydaci drogą mailową wysyłają własnoręcznie wykonane prace w postaci dokumentu. Dokument powinien zawierać 15 prac w dowolnej technice o tematyce wskazującej na zainteresowanie kierunkiem komunikacja wizualna. I tutaj można otrzymać punkty w skali od 0 do 300.
Zacznijmy troszeczkę o komunikacji wizualnej mówić, o zakresie kształcenia. Program kształcenia obejmuje obszary projektowania graficznego i multimediów. Studenci zdobywają wiedzę w zakresie przygotowania do druku, technik cyfrowych, materiałów poligraficznych, a także uczą się rysunku, malarstwa i podstaw grafiki warsztatowej. Kierunek ten oferuje również indywidualne podejście do studenta, umożliwiając uczestnictwo w zajęciach zgodnych z ich zainteresowaniami, takich jak projektowanie interfejsów czy też techniki filmowe i ilustracja. Absolwenci kierunku komunikacja wizualna są przygotowani do dynamicznych wyzwań współczesnego rynku. Z uwagi właśnie na rozwój internetu i urządzeń multimedialnych, ich umiejętności są cenione w obszarach projektowania stron internetowych, aplikacji, interfejsów, reklam internetowych, czy też kampanii, spotów i gier komputerowych. Badania regionalnego rynku pracy wskazują na wzrost zapotrzebowania na specjalistów w dziedzinie projektowania multimedialnego i graficznego. Otwiera to szereg możliwości zatrudnienia w branży medialnej, agencjach reklamowych, sektorze kreatywnym, agencjach PR, a także we własnej działalności gospodarczej jako freelancer. Dlaczego warto studiować komunikację wizualną? Ze względu na dynamiczny rynek pracy. W obliczu rosnącego znaczenia obrazu w dziedzinie społecznej i marketingowej, absolwenci cieszą się dużym popytem na rynku pracy. Ich umiejętności projektowania graficznego, animacji, fotografii są niezwykle poszukiwane w różnych sektorach. Kierunek ten oferuje szeroki zakres specjalności, umożliwiając w ten sposób eksplorację różnorodnych obszarów. No a program studiów uwzględnia indywidualne zainteresowania studentów, umożliwiając im wybór specjalności zgodnych z ich pasjami. Indywidualne podejście do każdego studenta tworzy taką inspirującą i przyjazną atmosferę. Również na tym kierunku są nowoczesne technologie. One umożliwiają rozwój studenta, a absolwent jest przygotowany do korzystania z narzędzi w dziedzinie komunikacji wizualnej. Absolwenci mają szeroki wachlarz możliwości zawodowych, o których wcześniej wspomniałam, a program kształcenia uwzględnia praktyki studenckie oraz wizyty studyjne w renomowanych firmach, a to umożliwia studentom zdobycie praktycznej wiedzy. Jeśli ktoś jeszcze nie odwiedził Politechniki Bydgoskiej, zapraszam serdecznie, a ja dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do widzenia.